Ostatni rok dla rynku kryptowalut był bardzo dobry, dlatego że mamy do czynienia z dużą hossą, jakby nie patrzeć. Dokładnie 13 miesięcy temu mieliśmy notowania bitcoina w okolicy 4,5 tysiąca dolarów. Tak naprawdę w połowie kwietnia już obserwowaliśmy wzrost ponad 60 tysięcy dolarów, jeśli chodzi o wycenę bitcoina. Pandemia bardzo dobrze wpłynęła na ten rynek, oczywiście w tym pozytywnym słowa znaczeniu, dlatego że duża część osób, która była w czasie lockdownów, tak, zamknięta w domach, szukała jakiejś alternatywy tak naprawdę, w jaki sposób gdzieś czy to zarobić, czy jakoś gdzieś tam powiedzmy swój wolny czas zagospodarować. I bardzo dużo z tych osób gdzieś tam zainteresowało się właśnie rynkiem kryptowalut. Bardzo duża część osób wówczas zajmowała się tradingiem. I tutaj rynek kryptowalut poprzez to, że również dość intensywnie wzrastał, bardzo dużą liczbę tych osób ściągnął. Dalsze prognozy tak naprawdę dla całego rynku krypto, no myślę, że dzisiaj nie ma nikogo, kto byłby w stanie trafnie tak naprawdę przewidzieć, co zadzieje się w najbliższym czasie. Warto jednak wspomnieć, że szacuje się, iż tylko 1,5% całej tutaj cywilizacji tak naprawdę naszej posiada w ogóle kryptowaluty, więc tak naprawdę tutaj rynek ma jeszcze bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o to takie powiedzmy rozpowszechnienie wiedzy o kryptowalutach. Bardzo dużo użytkowników jeszcze tych kryptowalut nie posiada. I warto tutaj również wspomnieć, że znaczna część tych inwestorów, którzy inwestują na tradycyjnym rynku, oni jeszcze tak naprawdę nie mieli możliwości inwestycji na tym rynku z uwagi na pewne ograniczenia, tak? Ograniczenia w zakresie wiedzy, w jaki sposób nabyć taką kryptowalutę, czy też przykładowo jak bezpiecznie ją przechowywać. W Stanach Zjednoczonych mamy fundusz inwestycyjny Grayscale, który tak naprawdę dzisiaj ma aktywa ponad 60 miliardów dolarów i tam każdy Amerykanin tak naprawdę może zainwestować w sposób taki dość tradycyjny, gdzie to fundusz w imieniu klienta nabywa bitcoina czy też ethera i przechowuje w jego imieniu. Tych rozwiązań w Europie tutaj jeszcze brakuje. W ostatnich latach nastąpiła bardzo duża adopcja ogólnie kryptowalut, dlatego że wiele tradycyjnych firm zaczyna akceptować płatności, czy też w bitcoinie, no najczęściej w bitcoinie i to bitcoin jest tą kryptowalutą, która jest do tego wykorzystywana. Warto tutaj wspomnieć na pewno o Tesli, które tak naprawdę akceptuje dzisiaj płatności bitcoinem za swoje samochody, czy też niedawna inwestycja Elona Muska 1,5 miliarda dolarów właśnie typowo tutaj w bitcoina.